Okej, witajcie, z tej strony Jagier kropka p l i witam was w pierwszym odcinku Let's Play Minecraft. Ja jestem Gier, no i trochę już tutaj pograłem sobie samemu. Zrespiłem się w dżungli. E, spawn jest dokładnie... Dokładnie gdzieś tu. Tam gdzieś dokładnie. Zabieram się właśnie za kręcenie Let's Play. Znalazłem żelaza. Byłem tutaj w kopalni. Postanowiłem, że nie będę wam pokazywać tych nudnych początków, tylko już te ciekawsze momenty. Okej. Teraz, gdy nazbierałem tutaj tych wszystkich rzeczy, czyli żelaza, złota, węgla, lapisu, no właśnie, właśnie o to mi chodzi, o te itemy, no to mogę się wziąć na, za ten, za zbieranie drewna. Zbieranie drewna, które jest w okolicy. No zamieściłem się na takim drzewku, zrobiłem wejście takie. Muszę tu pozbierać teraz drewno całe, które jest tutaj w okolicy. Ym, zrównać gdzieś teren i zrobić gdzieś tu dom. Więc tak. Ja <clears throat> ja wezmę teraz, zrobię krótkie cięcie. Dla was to będzie krótkie cięcie, a dla mnie to będzie no trochę czasu. No i przez ten czas nazbieram mm, drewna, wyrównam teren, znajdę no, to miejsce. No i w tym miejscu widzimy się po przerwie. No i widzimy, widzimy się no już po prostu w przyspieszonym tempie, jak będę budować dom. Więc hej, cześć, siemano! Okej, witam po przerwie. Zbierałem już trochę drewna, znalazłem miejsce. Teraz właśnie tak ostatnie, ostatnie wyrównywanie terenu. Widzicie, wszystko musiałem, wszystko musiałem nożycz, e, nożycami tutaj kosić, kosić, no, ścinać. No nieważne, dobra. Tutaj przygotowałem teren. Drewna też trochę zebrałem. Tutaj mamy dżunglowe. Za dużo nie trzeba, jak na razie. No i tyle drewna i trochę ciemnego na podłogę i jeszcze coś tam, jeszcze trochę zostanie. Się przyda. Dobra. Jest ciemno, więc trzeba jakoś uporać się z tym faktem, że przecież nie możecie widzieć, nie widzieć dobrze. Sorry, że tak przerywam, ale skupiam się na tym, co będę robić, więc... Mm.
Tak, tak i tak, dobra. Więc sobie tutaj zaznaczę to, jak to będzie wyglądać. No i widzimy się w przyspieszonym tempie. No to do zobaczenia. Okej, okej, witam po tym krótkim cięciu. A więc to sobie wszystko już zaplanowałem. Tu mamy y, przejście takie. Tutaj będzie, w tym pomieszczeniu będzie taki kuchnia, taka ala palarnia. Tutaj będzie jeden pokój, drugi pokój, z tego pokoju jeszcze trzeci pokój. Do tego on będzie dwupiętrowy jeszcze. No i tyle. Tak zrobię szyby. Tutaj się już przetopiło trochę. No, trochę się zrobiło. Ale mimo tego będę musiał skoczyć jeszcze po szyby. Ym, wszystko tutaj ładnie ugospodarować. Ym, więc <clears throat> ym, ja biorę się do pracy. A wy oglądacie do końca, mam nadzieję, w tym, w przyspieszonym tempie. Więc cześć, siemano. Widzimy się po przerwie. Więc miłego oglądania.
I won't soothe your pain. I won't ease your strain. I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour. I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour. I see.
I see. I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour.
Okej, więc dziękuję wam, że obejrzeliście ten odcinek. Jeśli chcecie być na bieżąco z takimi materiałami, więc zas-, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli wam się podoba, podobało, dajcie łapkę w górę i miły komentarz. Ja się z wami żegnam.